Witam na kanale Telka dwadzieścia cztery. Dzisiaj tutaj głośniki do komputera stacjonarnego, czy tam laptopa firmy Esperanza. Jest to model Folk, a dokładnie E P sto dwadzieścia dwa. Jak tu widzimy na zdjęciu, te głośniki mają taką, nie wiem, albo to będzie imitacja drewna, albo to jest prawdziwe drewno. Za chwilkę to zobaczymy po wyjęciu z opakowania. Jeśli chodzi o takie dane techniczne, to mamy tutaj z tyłu pudełka napisane, mamy tutaj moc skuteczną dwa razy trzy waty, impedancja cztery ohmy, zakres częstotliwości dźwięku jest od sześćdziesięciu herców do dwudziestu kiloherców, czyli mi to cieszy, tu będziemy mieli te niskie tony, wejście mini jack stereo trzy i pół milimetra, zasilanie pięć woltów przez U S B typu A. Dobrze, zobaczymy zawartość tego pudełka, bo jestem ciekawy tych głośników, czy to jest prawdziwe drewno, czy imitacja drewna. Widzimy, że mamy instrukcję obsługi. I tutaj już są dobrze zabezpieczone, żeby się nie porysowały w tym pudełku, pozaklejane. To jest chyba wykonane z prawdziwej sklejki, nie jest to plastik. Tutaj widzimy, że mamy taką osłonę głośnika materiałową, to nie jest żaden plastik. Widzę, te głośniki są elegancko wykonane. Powiem, że Wam, że fajne są te głośniki, jeśli chodzi o wygląd oraz dotyk. Ta z tyłu widzimy, mamy bass reflex, z tego mamy te sześćdziesiąt herców. I jedyne, co mi tu się nie, nie podoba, jeśli chodzi o te głośniki, to sterowanie głośnością na przewodzie. Ja wolę, jak jest jakieś pokrętło, ale to jest moje zdanie, może mieć inne zdanie. Przewód wydaje się taki, jeśli chodzi o długość, dość średnia. Nie wiem, to będzie chyba metr dwadzieścia. Mógłby być trochę dłuższy. Dobra, zobaczymy, jak one w ogóle grają. Ale widzę, że jeśli chodzi o wykonanie, są solidnie wykonane, fajne te głośniki. Takie powiedzmy retro, bardzo mi się podobają. Na dole widzimy, mamy te gumowe nóżki. Widać, że takie powiedzmy bardziej eleganckie głośniki, nie tani plastik. Podłączyłem już głośniki do akurat telewizora pod wyjście słuchawkowe, dlatego że tu mogę sobie sterować głośnością bezpośrednio z pilota. A poza tym na tym telewizorze testowałem inne głośniki, to będę miał po prostu porównanie, jeśli chodzi o jakość dźwięku i ta sama piosenka jest wykorzystywana w każdym teście.
Jak to widzicie, doszedłem już do osiemdziesięciu dwóch procent i na razie nie ma żadnego harczenia, to dla mnie jest akurat bardzo ważne, ponieważ te głośniki są jedne z tańszych, dlatego według mnie to warto sprawdzić, przez to, czy przy tanich głośnikach nie ma takiego harczenia, ale tu bardziej, że nie mamy plastiku, tylko mamy tutaj sklejkę. Widzimy, że kot przyszedł posłuchać piosenki. Troszeczkę przyciszymy, żeby się nie wystraszył. Powiem Wam, że szczerze jestem zaskoczony, mimo że brałem tam do dziewięćdziesięciu pięciu procent głośności, nie ma żadnego harczenia, przy niektórych głośnikach już tutaj było coś słychać. Mamy tu ładny dźwięk, według mnie to są najlepsze głośniki, jeśli chodzi o niską półkę cenową. Jedyna wada, jeśli chodzi o ten przewód, dla mnie troszeczkę za krótki jest, ale widzę, wykonanie jest fajne, bo nie jest to typowy plastik, tylko po prostu mamy tu z przodu materiał, dodatkowo mamy jakąś sklejkę z imitacją fajnego drewna. Dobra, podłączę te głośniki jeszcze pod y, komputer, zobaczę, czy tego przewodu będzie mi brakowało, a to sprawdzimy na laptopie. Tak się te głośniki prezentują przy laptopie, według mnie ładnie wyglądają, takie właśnie ta imitacja drewna mi się podoba. Tutaj zapomniałem wam powiedzieć, widzicie, macie taki fajny napis Esperanza, też ładnie to zostało zrobione, taki srebrny. Jedyna według mnie wada to jest akurat ten pilot do głośności, tak troszeczkę wydaje się ten gorszy plastik. Mogliby troszeczkę tutaj pomyśleć nad długością tego przewodu oraz nad lepszym plastikiem, jeśli chodzi o ten, powiedzmy, potencjometr, bo mi się wydaje, że to się z czasem może wyrobić, ale to jest moje zdanie. A zobaczymy w ogóle, ile te głośniki kosztują, bo nawet nie sprawdzałem. Sobie sobie wpiszemy sobie w porównywarkę cen. To jest model Folk. Nam znalazło te głośniki. Powiem, cena dwadzieścia pięć złotych, jak takie wykonane głośniki, to według mnie warto i do, do tego to ładnie grają. Napiszcie w ogóle, co sądzicie o takich głośnikach do komputera stacjonarnego czy do laptopa. Według mnie bardzo ładnie grają te głośniki. Dodatkowo fajne wykonanie, jeśli chodzi o te głośniki. Oprócz mnie taka jedna mała wada, ale to powiedzmy można to pominąć. Niektórzy to na to zwrócą uwagę, niektórzy nie. I to, tak jak widzicie, kosztuje to dwadzieścia pięć złotych, to w tej chwili hamburger w popularnej sieci fast foodowej kosztuje drożej niż te głośniki. Jeśli nie macie głośników do komputera lub macie słabe głośniki w laptopie, bardzo Wam te głośniki polecam. Jeśli dzisiejszy film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, trzymajcie się, miłego dnia życzę.